Cześć, dzień dobry, witamy Was dzisiaj na kolejnym naszym nagraniu Biznes Nieruchomości i Ludzie, Flat for Flip, Darek Barski.
I Marcin Bochenek.
Dzisiaj nietypowo, bo z galerii handlowej, dlatego że będziemy w tym akurat odcinku rozmawiać o nieruchomościach komercyjnych.
Natomiast zanim zaczniemy opowiadać, pamiętajcie o tym, aby subskrybować nasz kanał, zostawcie łapkę w górę oraz jakiś komentarz, aby nasze treści mogły nieść się dalej. Yy, tak jak już zacząłeś mówić o nieruchomościach komercyjnych, to może powiedz, czym są te nieruchomości komercyjne?
Nieruchomości komercyjne to nieruchomości, które generują nam przychód, natomiast osobą, która płaci ten czynsz, to jest przeważnie firma lub osoba fizyczna prowadząca działalność, natomiast przeznaczenie samego lokalu jest lokalem usługowym, czyli nie mieszkaniowym, tylko usługowym.
Warto zaznaczyć, że jeżeli wynajmiecie na przykład swoje mieszkanie dla firmy, to nie jest to nieruchomość komercyjna.
Tak jest i na to trzeba też uważać, bo w jednym z filmów mówiliśmy o tym, że jeżeli firma będzie wynajmować od Was mieszkanie, a zrobi sobie restrukturyzację, to nie będzie musiała płacić przez czas, kiedy jest w restrukturyzacji, ale o tym na innym filmie. Tutaj się skoncentrujemy na nieruchomościach komercyjnych.
Tak. Właśnie, wjechałem Tobie w zdanie odnośnie tego mieszkania, ale kontynuuj. Czyli czym są te nieruchomości komercyjne? Wiemy o tym, że naszym odbiorcą, naszym najmującym jest wtedy na przykład firma. To jakie rodzaje tych nieruchomości komercyjnych mamy?
Jeżeli chodzi o nieruchomości komercyjne, to tak naprawdę bardziej jest kwestia tylko i wyłącznie tego, jaka jest wielkość tych nieruchomości komercyjnych, bo dzisiaj przeważnie nam się nieruchomości komercyjne kojarzą z dużymi powierzchniami, hotelami, tak, sieciami handlowymi, centrami logistycznymi i to prawda, to są nieruchomości komercyjne.
Hotelami.
Natomiast mamy też nieruchomości komercyjne mniejsze, na przykład takie sieci sklepów osiedlowych, które są dostępne bardziej dla klienta indywidualnego albo dla inwestora z mniejszym portfelem. I to, co ważne, jak do tej pory wszystkim się wydawało, że tymi nieruchomościami komercyjnymi zajmują się głównie fundusze albo duży inwestorzy, to okazuje się, że one są w zasięgu osób, które inwestują dzisiaj na rynku nieruchomości mieszkaniowych, dlatego że dzisiaj mieszkanie w Warszawie, w Krakowie czy w dużym mieście to już jest od miliona w górę, a za te same pieniądze można kupić lokal usługowy czy też komercyjny.
Dokładnie, nawet w tym tygodniu mieliśmy taką sytuację, że zadzwoniła do nas klientka, która zapytała o zakup nieruchomości mieszkaniowej i zaczęliśmy z nią rozmawiać, czy nie lepszą opcją dla niej może byłoby zakup nieruchomości komercyjnej. I faktycznie było widać, że dla tej osoby wydawało się to nieosiągalne, że nieruchomości komercyjne są zarezerwowane dla tylko dużych graczy. Ale tak jak wspomniałeś, nieruchomości komercyjne często nam się kojarzą z ogromnymi powierzchniami, z hotelami, z jakimiś biurowcami i tak też słusznie, ponieważ to też są nieruchomości komercyjne.
Z magazynami.
A powiedz, jakie są mniej więcej stopy zwrotu z takich nieruchomości komercyjnych? Czy one są wyższe od nieruchomości takich zwykłych mieszkaniowych?
Tutaj jest ważna rzecz taka, że jak sobie popatrzycie, ta akurat klientka, o której mówisz, to jest klientka, która ma kilka mieszkań już w najmie długoterminowym i tam stopa zwrotu jest w granicach pięciu procent, to też mówi, że trzeba jeszcze się z tym angażować w obsługę tych mieszkań, dlatego że trzeba po danym najemcy odświeżyć mieszkanie, na przykład przygotować i tak dalej.
Natomiast nieruchomości komercyjne mają to do siebie, że w nieruchomościach komercyjnych mamy umowę najmu długoterminowego przeważnie. Te umowy mogą być trzy, pięć, dziesięcioletnie nawet. Dzięki temu mamy spokój z tym, że przez jakiś okres nie musimy angażować dodatkowych środków w odnawianie danego lokalu. Bardzo często jest tak, że najemca robi wykończenie na własny koszt, czyli ze stanu deweloperskiego, jeżeli przyjmiemy od dewelopera taki lokal usługowy, czasami jest tak, że najemca może to wykończyć pod własne potrzeby, nie musimy na to wydawać pieniędzy. Jeżeli chodzi o rentowność, ta rentowność jest w granicach od sześciu do ośmiu, dziewięciu procent. Natomiast to, co ważne, to musimy pamiętać, że w nieruchomościach komercyjnych mamy indeksowany czynsz o wskaźnik inflacji, co może być w sytuacji wysokiej inflacji bardzo korzystne dla właściciela nieruchomości, dlatego że oprócz wzrostu wartości nieruchomości on zyskuje również na wzroście czynszu, a po jakimś czasie, jeżeli będzie sprzedawał ten lokal, to sprzedaje się za krotność czynszu tak zwaną, czyli na przykład, nie wiem, dwunasto-piętnastoletni czynsz.
Mhm.
Tym samym rentowność takiej inwestycji dzisiaj w lokal komercyjny może być dużo większa.
Dokładnie. Ciekawym również, yy, ciekawą opcją jako inwestycja w takie nieruchomości komercyjne jest na przykład zakup lokalu użytkowego z gotowym najemcą.
Tak.
Często nasz, na przykład w naszej społeczności Flat for Flip mamy okazje inwestycyjne, gdzie możemy zakupić gotowy lokal w centrum Krakowa, gdzie na przykład wynajmuje to jakiś sklep lub jakaś franczyza i na przykład mają podpisaną umowę na dziesięć lat do przodu, z czego możemy faktycznie mieć pewność, że ten nasz budynek będzie wynajmowany przez ten czas, prawda?
Mhm. Tak, tutaj y, znowu możemy patrzeć na dwa sposoby inwestycji w lokale komercyjne czy też nieruchomości komercyjne. Pierwszy jest taki, że szukamy sobie okazji u dewelopera, kupujemy lokal taki, jak wiemy, że jest dużo osiedle się buduje, kupujemy taki lokal usługowy, kupujemy go taniej przede wszystkim, w związku z tym, że nie ma jeszcze najemcy.
Mhm.
Lokale z najemcą są dużo droższe w zakupie, no ale płacimy komuś za to bonus, że nam znalazł najemcę i podpisał umowę. I wtedy jak mamy taki lokal kupiony, on może być na etapie budowy jeszcze kupowany od dewelopera i wtedy mamy czas do zakończenia inwestycji na to, żeby poszukać najemcy.
Mhm.
Myślę, że ciekawe rozwiązanie dla tych wszystkich, którzy mają kontakty biznesowe i chcą w ten sposób zainwestować, ponieważ mogą kupić od dewelopera, znaleźć najemcę i potem odsprzedać, jak się zakończy inwestycja z najemcą za e, większe pieniądze, czyli dostać ekstra zysk. Natomiast druga opcja to są lokale już gotowe, czyli tak jak powiedziałeś, że w naszej społeczności są gotowe projekty nieruchomości komercyjnych, gdzie mamy już na przykład najemcę długoterminowego, który ma umowę na dziesięć lat podpisaną i dzięki temu my już nie musimy szukać tego najemcy.
Mhm.
Minus takiego rozwiązania jest taki, że ona, cena metra kwadratowego jest wyższa niż standardowo byśmy kupili na rynku. Natomiast jak sobie popatrzycie, że jak się ktoś nie zna na poszukiwaniu najemcy, sprawdzaniu umowy, weryfikacji, ocenie ryzyka związanego z wypowiedzeniem umowy, to lepiej mieć taki lokal już z najemcą, bo ta rentowność na poziomie tych siedmiu do ośmiu procent jest do osiągnięcia. Pamiętajcie, że nie ma tych kosztów dodatkowych co roku czy tam co dwa lata przy zmianie klienta indywidualnego.
Mhm.
Marcin, powiedz, gdzie takich nieruchomości komercyjnych można szukać?
Tak jak wspomniałeś wcześniej, dobrym kierunkiem na poszukiwanie nieruchomości komercyjnych jest na przykład deweloper. Każdy deweloper, który buduje blok w centrum miasta, no to tam dół bloku ma zarezerwowany na lokale użytkowe i to może być dobry kierunek. Co ciekawe, teraz też na rynku, przynajmniej z moich obserwacji wynika tak, że jak się przejdziemy na przykład po Krakowie, dużo jest tych lokali jednak do wynajęcia. Też widzę często witryny, gdzie jest napisane na sprzedaż lokale użytkowe, więc czasami można też znaleźć takie ciekawe nieruchomości komercyjne, nieruchomości komercyjne poprzez maszerowanie przez miasto i po, po prostu rozglądaniu się.
Mhm.
Ciekawym miejscem również na znalezienie okazji takich y, komercyjnych jest należenie do różnych grup, między innymi na przykład taka, takich grup jak nasza, gdzie pojawiają się nieruchomości komercyjne, bo wszystko zależy od tego, o jakiej cenie nieruchomości mówimy. Wiadomo, te takie droższe, na przykład biurowce czy, czy jakieś hotele, to są często nieruchomości, które nie są wystawione na sprzedaż, tylko są to tak zwane nieruchomości off-marketowe. Żeby do nich dostać się, trzeba należeć albo do jakiejś grupy, albo znać kogoś, kto ma dostęp do tej nieruchomości. I ja mam teraz też do Ciebie pytanie. Powiedz mi, dlaczego nieruchomości takie komercyjne, które są bardzo drogie, nie zawsze są wystawiane na sprzedaż yy, po prostu na oto, na otodomie i tak dalej.
Mhm. Te droższe nieruchomości nie są wystawiane ze względu na to, że klienci nie chcą jakby pokazywać, że ta nieruchomość jest na sprzedaż. Dlaczego? Dlatego, że z punktu widzenia wizerunkowego, z punktu widzenia najemcy, który tam jest w tym lokalu, z punktu widzenia klientów, którzy korzystają z danego, z danej nieruchomości, jeżeli się lokal sprzedaje, to znaczy coś jest nie tak. Natomiast bardzo często te wszystkie transakcje są jakby w kuluarach robione, czyli rzeczywiście taki właściciel nieruchomości ma swojego pośrednika, doradcę i on tylko zaufanym osobom daje tak zwaną ofertę off-marketową.
Mhm.
No my w naszym projekcie Flat for Flip mamy okazje off-marketowe i one są tylko off-marketowe, więc jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć, jak to działa, funkcjonuje i czy można coś takiego kupić na off-markecie, to tak. Przykład też z wczoraj, lokal z najemcą osiedlowym w cenie miliona chyba dwustu tysięcy złotych, jeżeli dobrze pamiętam, netto z czynszem siedem i pół tysiąca złotych. Więc jak sobie to przeliczycie wszystko i jeszcze to jest indeksowane przez, przez inflację, to mamy możliwość wzrostu tego czynszu, a tym samym jeżeli wzięlibyśmy kredyt dzisiaj na część tej nieruchomości, bo bardzo fajnie jest lewarować się kredytem, czyli wkładamy część pieniędzy, nie wiem, pięćdziesiąt procent, drugie pięćdziesiąt procent lewarujemy kredytem, to okazuje się, że budujemy w ten sposób fajny majątek.
Inflację. Ostatnie pytanie. Powiedz mi, w jaki sposób banki patrzą na coś takiego? Czy jeżeli ja będę chciał kupić sobie nieruchomość komercyjną i wziąć na to kredyt, czy mam możliwość wzięcia na to kredytu hipotecznego, czy banki wolą takiemu inwestorowi indywidualnemu jednak sfinansować zakup mieszkania?
Kredytu hipotecznego nie dostaniesz na lokal usługowy, bo jak sama nazwa pokazuje, kredyt hipoteczny jest na potrzeby zaspokojenia tych potrzeb mieszkaniowych, natomiast na lokal usługowy możesz dostać kredyt firmowy albo też na osobę fizyczną, która prowadzi działalność gospodarczą w postaci najmu nieruchomości i wtedy możesz brać pod uwagę, bank bierze pod uwagę dochody z najmu tej nieruchomości.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli jak masz taką umowę, załóżmy z jakąś siecią handlową albo z fryzjerem i tam będzie, nie wiem, przychody miesięczne dziesięć tysięcy złotych, to bank bierze pod, pod, do dyspozycji jakieś około siedem tysięcy złotych, że to jest twoja rata, którą możesz płacić, więc adekwatnie do tego poziomu możesz dostać kwotę kredytu. No i to jest mniej więcej trzydzieści do czterdziestu procent wkładu własnego, resztę możesz finansować.
Natomiast o tym już nie będziemy opowiadać, o możliwościach również zaciągania kredytu na przyszłych dochodach, bo taki film ostatnio nagraliśmy i zachęcamy do oglądnięcia tego materiału. A na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że informacje, które przekazaliśmy, będą dla Was pomocne i będziecie chętniej patrzeć w stronę nieruchomości komercyjnych.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.